Jak marynarz przetrwał na krze lodowej przez miesiąc? Kiedy dowiedzieli się, że nie jest sam, żołnierze nie mogli uwierzyć własnym oczom. 40-letni żołnierz Iwan Gromów zaginął w 1941 roku, gdy jego batalion został otoczony na dalekiej północy, niedaleko Murmańska. W chaosie walk i ostrzału wielu zginęło, a ci, którzy przeżyli, zostali zmuszeni do ucieczki, aby uniknąć schwytania lub śmierci. Nikt nie potrafił wyjaśnić, w jaki sposób Iwan znalazł się na ogromnej krze lodowej na środku lodowatego oceanu. Być może prąd porwał go wraz z odłamkami lodu, a może on sam desperacko próbował uciec, pływając od jednej lodowej wyspy do drugiej, trzymając się życia z uporem, który odmawia poddania się nieuchronności. Jego ciało było wyczerpane, a umysł od czasu do czasu zamglony przez zimno i zmęczenie, ale jego wewnętrzny instynkt przetrwania nie pozwalał mu się poddać. Na krze nie było nic poza śniegiem, lodem i przerażającą ciszą. Iwanowi wydawało się, że ten świat, cichy, zimny i bezkresny, stał się jego więzieniem. Ale los, jakby kpiąc z niego, nie zostawił go samego. Zesłał mu sąsiada, ogromnego niedźwiedzia polarnego. Bestia spokojnie drzemała po przeciwnej stronie lodowej wyspy, jakby w ogóle nie zauważała obecności człowieka. Przez pierwsze kilka dni Iwan ledwo oddychał, chowając się za lodową półką i starając się nie zwracać na siebie uwagi drapieżnika. Był pewien, że każdy nieostrożny ruch może być jego ostatnim. Ale niedźwiedź, ku jego zaskoczeniu, nie wykazał żadnej agresji. Być może tylko czekał, a może był zbyt zajęty swoimi myślami i zwykłą egzystencją w tej lodowej krainie. Minęło kilka dni, a pragnienie i głód stały się nie do zniesienia. Śnieg nie gasił pragnienia, a ciało Iwana słabło z minuty na minutę. Jego oddech stał się ciężki, myśli zdezorientowane, a ciało boleśnie reagowało na zimno i wyczerpanie. Każdy krok sprawiał mu trudność, ale zdawał sobie sprawę, że jeśli czegoś nie zrobi, śmierć dopadnie go szybciej, niż będzie w stanie cokolwiek zrobić. Postanowiwszy działać, Iwan przypomniał sobie o nożu z bagnetem, który na szczęście pozostał przy nim. Z trudem rozdzierając lodowate ubranie, wyciągnął narzędzie i skierował się do najbliższej zamarzniętej kałuży otoczonej śniegiem. Lód był gruby i twardy, a każdy ruch nożem sprawiał ból jego odmrożonym palkom. Odłamki lodu, ostre jak szkło, latały wokół niego, a on nie czuł już rąk, gdy walczył o drogę do wody. Kilka godzin ciężkiej pracy w końcu przyniosło rezultaty. Iwan wydrążył mały otwór, z którego zaczęła ściekać woda. Ostrożnie schylił się, z trudem zbierając płyn w dłonie. Woda była lodowata i szczypała w gardło, ale była najlepszą, jaką pił od wielu dni. Głód doprowadzał go do szaleństwa i sprawiał, że myślał o najgorszym. Pewnego dnia, obserwując dziką przyrodę, Iwan zobaczył ogromnego niedźwiedzia idącego spokojnie wzdłuż brzegu. Niedźwiedź nagle zamarł, a następnie z niewiarygodną zwinnością zanurkował do lodowej dziury, wyciągając fokę. Kiedy bestia nasyciła się i wykofała, Iwan odważył się podczołgać do pozostawionego szkieletu.
Serce biło mu gorączkowo, każdy dźwięk wydawał się być krokami powracającego niedźwiedzia, ale głód był silniejszy niż strach. Znalazł kilka kawałków mięsa na obgryzionych kościach. Odrywając zamarznięte włókna, Iwan pospieszył z powrotem do schronienia. Jedzenie było twarde, o nieprzyjemnym zapachu, ale zjadł je bez wahania. Ten gest desperacji stał się jego wybawieniem. Stopniowo Iwan zaczął zdawać sobie sprawę, że niedźwiedź stał się dla niego swego rodzaju przewodnikiem w tym lodowym świecie. Drapieżnik zdawał się nie zwracać uwagi na jego obecność, obojętnie przyjmując Iwana jako część środowiska. Kilka razy Iwan obserwował nawet, jak niedźwiedź wracał na brzeg w poszukiwaniu nowej zdobyczy. Zdając sobie sprawę, że bestia pozostawiła po sobie wystarczająco dużo odpadów, nauczył się szybko podchodzić do szczątków i zbierać wszystko, co mogło być jadalne. Za każdym razem strach ograniczał jego ruchy, ale przetrwanie było ważniejsze. I tak mijały dni. Iwan zaczął badać niedźwiedzia, jakby był częścią jego planu przetrwania. Śledził jego ruchy, wiedział, gdzie najczęściej poluje i znajdował szczątki jego zdobyczy. Niedźwiedź, ze swojej strony, pozostał obojętny, jakby akceptując Iwana jako nieuniknioną część swojego lodowego terytorium. W nocy Iwan próbował się ogrzać, zakopując się w śniegu, który, choć lodowaty, zapewniał pewną ochronę przed przenikliwym wiatrem. Modlił się, by nie przybrał na sile i nie odebrał mu ostatnich sił. Każda noc stawała się walką o przetrwanie, a dni serią monotonnych, mechanicznych czynności, poszukiwaniem wody, oczekiwaniem na zdobycz niedźwiedzia, krótkimi modlitwami i rzadkimi chwilami odpoczynku. Lodowa polana zdawała się być jego domem i więzieniem jednocześnie, a niedźwiedź milczącym towarzyszem, którego obojętność dawała Iwanowi szansę na życie. Czasami, pozostawiony sam na sam z ciszą, Iwan rozmawiał z niedźwiedziem, jakby był jego towarzyszem. Nazywał go Myszkę, jakby był starym przyjacielem, zdolnym do słuchania i wspierania go w godzinie rozpaczy. Jakby przeganiając ciszę, Iwan dzielił się swoimi myślami i wspomnieniami ze swoim białym towarzyszem. Opowiedział niedźwiedziowi o swoim domu, który został daleko w tyle, o żonie, która zawsze odprowadzała go ciepłym spojrzeniem, i o dzieciach, których dźwięczne głosy wciąż brzmiały w jego pamięci. Przypomniał sobie, kiedy widział je po raz ostatni w czerwcu 1941 roku, tuż przed wyjazdem na front. Jego najstarszy syn machał do niego z progu, a najmłodsza córka przytuliła go mocno i nie puściła, dopóki nie został wyprowadzony. Iwan wiedział, że szanse na powrót do nich są nikłe, ale to właśnie te wspomnienia, ich twarze, ich głosy pomogły mu wytrwać, nie pozwoliły śmierci zabrać go bez walki. Pewnej nocy, gdy wydawało się, że wszystko ucichło i nadszedł długo oczekiwany spokój, lodowa wyspa, na której znalazł swoje krótkie schronienie, nagle ożyła. Z ogłuszającym hukiem lód pękł jak żywa istota, oddzielając Iwana i jego milczącego niedźwiedzia z różnych stron.
Gromów ledwo zdążył chwycić się krawędzi mniejszego rumowiska, które znajdowało się pod nim. Ta chwila stała się dla niego być może najbardziej przerażającą ze wszystkich. Nawet mróz i ciągły głód nie mogły się równać z uczuciem, które go ogarnęło, samotnością. Samotność bez cichego sąsiada, bez znajomego sąsiedztwa Miszki, zdawała się zagrażać mu nawet bardziej niż sama śmierć. Ale pomimo strachu, Iwan zauważył, że jego lodowa kra powoli dryfuje. Zbliżała się do brzegu, co dawało mu nową nadzieję. Z każdym dniem kontury lądu stawały się coraz wyraźniejsze. Czasami mdlał ze zmęczenia i zimna, ale każdego ranka otwierał oczy i znów widział ląd, który zdawał się go wołać. W końcu, po kilku długich dniach, dostrzegł porośnięte mchem skały i poczuł, że zbawienie jest blisko. Ostatkiem sił, ledwo mogąc ustać na nogach, Iwan wspiął się na brzeg. Ziemia pod jego stopami wydawała mu się najtwardszym i najpewniejszym fundamentem na świecie. Upadł na kolana i zapominając o wszystkim, krzyknął. Ten krzyk, mieszanka radości, bólu i wdzięczności, rozniósł się echem po opustoszałej tundrze, jakby sama natura reagowała na jego cierpienie. Wkrótce został wyłowiony przez rybaków z najbliższej osady. Udzielili mu pierwszej pomocy, nakarmili i pomogli odzyskać siły. Historia miesiąca spędzonego na krze lodowej w towarzystwie niedźwiedzia polarnego dla wielu wydawała się niewiarygodna. Jednak ci, którzy widzieli blizny na jego zniszczonych dłoniach, palce spuchnięte od odmrożeń i oczy pełne niezatartych wspomnień, nie wątpili w prawdziwość jego słów. W wiosce rybackiej Iwan był leczony przez długi czas. Wiele czasu spędził bez jedzenia, więc potrzebował długiej rehabilitacji, by odzyskać siły i zdrowie. Buliony rybne zdziałały prawdziwe cuda, tłuste i płynne jedzenie było doskonale trawione przez jego osłabiony organizm. Każdego dnia czuł, jak wraca mu energia, a jego skóra, zniszczona i spierzchnięta od zimna, zaczęła się regenerować. Blizny na ciele i odmrożone dłonie stopniowo się goiły, choć ślady tych bolesnych dni pozostały z nim na zawsze. Miejscowi, widząc jego stan, zaopiekowali się nim, wspierali w trudnych chwilach, a Iwan poczuł, że wreszcie może odpocząć i pozbyć się wszelkich lęków. Pozostał w wiosce przez 2 miesiące. Czas mijał, a z każdym dniem jego ciało stawało się coraz silniejsze, a dusza nieco lżejsza. Często siedział przy ognisku, słuchając opowieści rybaków o odległych morzach i ich dniach pracy, ale w jego oczach na zawsze pozostały niezatarte wspomnienia lodowatej pustki, niedźwiedzia polarnego i tych dni, kiedy musiał walczyć o każdą chwilę życia. Kiedy Iwan w końcu wrócił do domu, zobaczył tych, o których walczył, swoją żonę i dzieci. Każdego ranka, budząc się w cieple swojego domu, dziękował losowi za tę szansę.
A każdego wieczoru, siedząc przy ciepłym kominku, opowiadał swojej rodzinie, jak przetrwał na krańcu świata dzięki swojej wierze, niestrudzonej pomysłowości i dziwnej przyjaźni z niedźwiedziem polarnym, który stał się kimś więcej niż tylko sąsiadem na krze lodowej. Niedźwiedź ten stał się symbolem odporności i cichej jedności z naturą, która pomogła Iwanowi przetrwać najcięższą próbę w jego życiu. Po powrocie do domu Iwan Gromów odnalazł drugi oddech, ale jego życie już nigdy nie mogło być takie samo. Każdego dnia starał się powrócić do spokojnej egzystencji, ciesząc się rodzinnym ciepłem i spokojem. Jednak w głębi duszy coś pozostało złamane. Ludzie wokół niego, jego przyjaciele i sąsiedzi, często patrzyli na niego z nieufnością. Niektórzy szeptali za jego plecami, żartując, że jego opowieści o niedźwiedziu i lodowej dziczy były jedynie wytworem wojennego szaleństwa lub próbą zwrócenia na siebie uwagi. Byli też tacy, którzy otwarcie nazywali go fikcyjną osobą, kpiąco pytając, czy ma jakieś niedźwiedzie futro na pamiątkę. Iwan nie próbował zmieniać niczyjego zdania. Wiedział, że prawda należy tylko do niego i nie potrzebuje potwierdzenia. Jego prawda była zapisana w bliznach na ramionach, śladach odmrożeń na palcach i wspomnieniach, które ożywały każdej nocy w jego snach. Sny te niepokoiły go, ale jednocześnie przynosiły mu dziwną ulgę. Iwan widział w nich ponownie swojego białego towarzysza, niedźwiedzia, który siedział cicho naprzeciwko, patrząc na niego swoimi spokojnymi, przenikliwymi oczami. Niedźwiedź nie poruszał się, ale jego spojrzenie zdawało się mówić: poradziłeś sobie wtedy, poradzisz sobie i teraz. Czasami Iwan budził się zlany zimnym potem, czując przez chwilę, że znów jest na tej lodowej krze, otoczony bezkresnymi wodami. Jednak pomimo niepokoju, sny te przypominały mu, że życie toczy się dalej, dopóki istnieje wola walki. Zdając sobie sprawę, że potrzebuje czegoś, co wypełni jego dni, Iwan podjął pracę jako stolarz w miejscowej fabryce. Jego doświadczenie w budowaniu fortyfikacji na froncie okazało się przydatne, a praca pozwoliła mu się odstresować. Każdego wieczoru wracał do domu, by spędzić czas z rodziną, posłuchać śmiechu dzieci i zobaczyć uśmiech żony. Ale nawet w najcieplejszych i najszczęśliwszych chwilach nie opuszczał go niepokój. Czasami w nocy, nie mogąc zasnąć, wychodził na zewnątrz i patrzył w rozgwieżdżone niebo. Tam, wśród migoczących świateł, wyobrażał sobie rozległy lód, w którym pozostał jego cichy towarzysz. Wiatr przypominał mu o zimnie tamtych dni, a cisza wokół niego o ogromnej ciszy pustkowia, gdzie nie było nic poza śniegiem, lodem i ciężkim oddechem niedźwiedzia. Pewnego zimowego dnia, gdy śnieg gęsto pokrył wioskę, Iwan zauważył dziwne ślady stóp na obrzeżach osady. Były ogromne, jakby pozostawione przez łapy ogromnej bestii. Serce zabiło mu szybciej. Może to tylko wilk albo wielki pies, pomyślał, ale jego wątpliwości nie ustępowały.
Tego samego wieczoru, spacerując samotnie, usłyszał w oddali niski, stłumiony warkot. Było ledwo słyszalne, ale obudziło w nim burzę wspomnień z lodowego pustkowia. Przez chwilę wydawało mu się, że gdzieś w pobliżu znów mignęła sylwetka jego białego towarzysza. Wiosną 1942 roku, pomimo protestów żony, Iwan podjął ważną decyzję. Zaciągnął się jako ochotnik do grupy zwiadowczej, która udawała się do północnych regionów. Swoją decyzję tłumaczył tym, że dobrze znał ten region i mógł się przydać ze swoim doświadczeniem. W rzeczywistości jednak pociągało go coś innego, niezaspokojone pragnienie powrotu do miejsca, w którym jego życie wisiało na włosku. Czuł, że zostawił tam część siebie i ta część wzywała go do powrotu. Być może miał nadzieję ponownie spotkać swojego milczącego towarzysza lub znaleźć odpowiedzi na dręczące go pytania. Iwan zdawał sobie sprawę, że ta podróż może być jego ostatnią, ale był pewien, że musi wrócić. Grupa sześciu mężczyzn została zrzucona z samolotu do surowego północnego regionu, niedaleko miejsca, w którym batalion Iwana Gromowa zaginął w 1941 roku. Ich zadaniem było zebranie informacji wywiadowczych i zlokalizowanie możliwych pozycji wroga, co było kluczowe dla powodzenia operacji na linii frontu. Dla Iwana zadanie to miało jednak znacznie głębsze znaczenie osobiste. Nie tylko chciał pomóc swojemu oddziałowi, ale także miał nadzieję znaleźć odpowiedzi na pytania, które nurtowały go, odkąd przeżył na krze lodowej. Dlaczego los dał mu drugą szansę, podczas gdy nie dał jej wielu innym? Co oznaczało jego niezwykłe sąsiedztwo z niedźwiedziem polarnym? Czy był to tylko zbieg okoliczności, czy kryło się za tym jakieś znaczenie? Iwan musiał się tego dowiedzieć, nawet jeśli oznaczało to powrót do Lodowego Królestwa, gdzie już raz spojrzał śmierci w oczy. Podczas jednej z operacji grupa natknęła się na potężną burzę śnieżną. Wiatr o sile huraganu, przeszywające zimno i zerowa widoczność szybko rozdzieliły mężczyzn. Pomimo prób utrzymania kontaktu, los ponownie spłatał Iwanowi okrutnego figla, znalazł się sam na środku białej pustyni. Przez chwilę wydawało mu się, że czas się cofnął, przenosząc go z powrotem do wydarzeń z 1941 roku. Ale teraz nie był zdezorientowanym żołnierzem desperacko trzymającym się życia, nie wiedzącym, co robić. Tym razem był doświadczonym survivalowcem, który poznał już surową szkołę Arktyki. Iwan szybko złowił ryby z przerębla, który rozbił przy pomocy fińskiego topora znalezionego w ziemiance. Rozpalił ogień, osłonił go od wiatru ścianą śniegu, a nawet znalazł starą opuszczoną fińską ziemiankę, która służyła mu za schronienie. Stało się ono jego wybawieniem, w którym nie tylko mógł się ogrzać, ale także znaleźć prowiant pozostawiony przez poprzednich mieszkańców. Przez kilka dni Iwan mieszkał w tym schronieniu, porządkując swoje myśli i czekając na poprawę pogody. Pewnego wczesnego ranka, zabierając ze sobą domowej roboty włócznie, wyruszył na polowanie. Śnieżna równina przywitała go absolutną ciszą, przerywaną jedynie chrzęstem śniegu pod stopami. Nagle go zobaczył.
W odległości kilkudziesięciu metrów stał niedźwiedź polarny. Jego masywna sylwetka wyraźnie wyróżniała się na tle rozległej bieli. Wzrok bestii był skupiony, ale było w nim coś znajomego, niemal ludzkiego. Iwan zamarł, ale ku swojemu zaskoczeniu nie poczuł strachu. Zamiast tego poczuł dziwną ulgę i spokój, jakby spotkał starego przyjaciela, z którym dawno stracił kontakt. Tym razem niedźwiedź nie pozostał obojętnym obserwatorem. Powoli, niemal majestatycznie, zaczął zbliżać się do Iwana. Gromów nie ruszył się z miejsca, starając się nie spłoszyć bestii. Kiedy odległość między nimi zmniejszyła się do kilku kroków, Iwan, nie zdając sobie sprawy dlaczego, podał niedźwiedziowi rybę, którą właśnie złowił. Bestia powąchała ją, po czym ostrożnie wzięła do pyska, cofnęła się o kilka kroków i położyła bezpośrednio na śniegu, jakby pokazując, że rozpoznała Iwana. Serce Gromowa zabiło szybciej. Był to moment, którego nie potrafił wyjaśnić ani logiką, ani doświadczeniem. Wydawało mu się, że między nim a tą ogromną bestią istniała jakaś więź, która wykraczała poza zwykłą interakcję między człowiekiem a zwierzęciem. Niedźwiedź zdawał się mówić swoim zachowaniem: nie jesteś tu obcy, jesteś jednym z nas. Iwan siedział na śniegu przez długi czas, obserwując leniwie odpoczywającego niedźwiedzia, przypominając mu o dziwnej przyjaźni, która pomogła mu przetrwać wtedy, w 1941 roku. To spotkanie dodało Iwanowi sił. Zdał sobie sprawę, że lodowa dzicz już go nie przeraża, a niedźwiedź stał się symbolem tego, że człowiek może przetrwać każdą próbę, jeśli ma wolę walki. Iwan spędził kilka dni w towarzystwie niedźwiedzia polarnego, a to dziwne sąsiedztwo przyniosło mu niesamowite poczucie spokoju i jakiejś niewytłumaczalnej więzi. Chociaż bestia była potężna i niebezpieczna, jej obecność pomogła Iwanowi poradzić sobie z samotnością. Każdego ranka Gromow, tak jak za pierwszym razem, zostawiał niedźwiedziowi kawałek swojej zdobyczy, kawałek ryby lub mięsa. Bestia przyjmowała te dary bez zbędnej agresji, jakby zdając sobie sprawę, że nie jest wrogiem, ale wędrowcem w tym lodowym świecie. Czasami Iwan rozmawiał z niedźwiedziem. Niedźwiedź oczywiście nie odpowiadał, ale jego milczenie wydawało się Iwanowi pełne zrozumienia, a samotność, która gryzła jego duszę w surowych warunkach północy, ustąpiła. To ciche towarzystwo podtrzymywało Iwana na duchu, dawało mu siłę do walki i wiarę, że uda mu się wrócić do domu. Kiedy burza w końcu ucichła, Iwan był w stanie odnaleźć swoich towarzyszy. Wyczerpany, ale pełen nowego sensu życia, wrócił z grupą do bazy. Iwan nie powiedział nikomu o swoim spotkaniu z niedźwiedziem. Uważał tę historię za zbyt osobistą, niemal świętą.
Było to coś, czego nie dało się wyjaśnić słowami. Zamiast tego postanowił zachować to spotkanie w swoim sercu jako przypomnienie, że nawet w najtrudniejszych okolicznościach zawsze jest siła do walki, a nadzieja może przyjść w najbardziej nieoczekiwanych formach. Od tego czasu Iwan odnalazł nowy sens w swoim życiu. Gromow zaczął pomagać innym, dzieląc się swoim doświadczeniem przetrwania w ekstremalnych warunkach, ucząc żołnierzy, że nie można się poddawać w obliczu trudności. Był szanowany za swój hart ducha, pomysłowość i niesamowitą odporność. Iwan stał się legendą wśród swoich kolegów żołnierzy, człowiekiem, który przetrwał tam, gdzie nikt inny nie mógł. Po wojnie Iwan wrócił do domu. Z każdym mijającym rokiem wspomnienia o niedźwiedziu stawały się nie tylko epizodem z przeszłości, ale czymś więcej. Każdej zimy, gdy wioskę pokrywał śnieg, Iwan wychodził z domu i spoglądał na północ. Wpatrywał się w śnieżno-białą dal, jakby czekał, że pewnego dnia znów zobaczy swojego lodowego przyjaciela. Z biegiem lat Iwan zdał sobie sprawę, że niedźwiedź był dla niego czymś więcej niż tylko zwierzęciem, które spotkało na swojej drodze. Po wojnie Iwan Gromow powrócił do spokojnego życia, pracując jako stolarz. Pomagał odbudowywać zniszczone wioski i miasta, naprawiał domy, budował mosty i robił wszystko, by ludzie znów poczuli ciepło swoich domów. Jego umiejętności i pracowitość stały się znane daleko poza granicami jego rodzinnej wioski. Historia spotkania z niedźwiedziem stała się legendą w jego wiosce. Ludzie opowiadali ją podczas kolacji, przy ognisku, patrząc na zimowy zmierzch. Dzieci słuchały z zapartym tchem, jak stary żołnierz frontowy opisywał śnieżno-białe przestrzenie, lodowaty wiatr i milczącego towarzysza, który okazał się nie wrogiem, ale przyjacielem. Każdej zimy, gdy śnieg pokrywał wioskę gęstym białym kocem, Iwan odczuwał nieodpartą chęć powrotu na północ. Nie potrafił wyjaśnić tego impulsu, ale wiedział, że związek z tymi ziemiami, z lodową pustynią, gdzie kiedyś rozpoczął nowe życie, był dla niego czymś świętym. W 1953 roku, gdy kraj zaczął powoli podnosić się po wojnie, Iwan zdecydował, że nadszedł czas, aby ponownie udać się do miejsca, w którym kiedyś spotkał się z niewytłumaczalnym. Iwan długo przygotowywał się do tej wyprawy. Namówił kilku przyjaciół, byłych żołnierzy frontowych, by wyruszyli razem z nim, sugerując, że będzie to eksploracja północnych terytoriów na potrzeby rybackiego artelu. Razem zebrali wszystko, czego potrzebowali: ciepłe ubrania, namioty, prowiant, siekiery i łódź do podróżowania po rzekach. Żona Iwana błagała go, aby zrezygnował z tego pomysłu, mówiąc, że nie musi już dłużej sprawdzać swojego losu, ale on tylko uśmiechnął się łagodnie i odpowiedział, że musi wrócić do miejsca, w którym kiedyś się znalazł. Wyprawa rozpoczęła się pod koniec lutego.
Mrozy były srogie, ale Iwan czuł się w swoim żywiole. Iwan jako pierwszy zauważył niezwykłe ślady na śniegu. Były ogromne, przypominały ślady gigantycznej bestii i pojawiały się tu i ówdzie, jakby ktoś obserwował je z daleka. Towarzysze Iwana również widzieli te ślady, ale nikt nie odważył się mówić o nich na głos. Czasami w nocy słyszeli odległy, ledwo słyszalny ryk, który odbijał się echem na pustkowiu. Jeden z towarzyszy, Wiaczesław, szeptał, że może to być wilk lub niedźwiedź, ale nawet on nie wierzył własnym słowom. Pewnego wieczoru, gdy grupa zatrzymała się na noc nad zajeziorem, ciszę północnej nocy przerwał niski, stłumiony dźwięk. Było to warczenie, dochodzące gdzieś z oddali. Iwan, który siedział przy ognisku, natychmiast się spiał. Jego serce przyspieszyło, jakby rozpoznał coś znajomego. Nie mógł się mylić, słyszał ten dźwięk wiele lat temu, gdy był na granicy życia i śmierci. Bez zbędnych ceregieli wstał i pozostawiając swoich towarzyszy w zamieszaniu, skierował się w stronę, z której dochodził dźwięk. Po przejściu przez zaspę śnieżną i niski gąszcz krzaków, Iwan znalazł się na opustoszałej, śnieżno-białej równinie. Księżyc zalewał wszystko dookoła swoim zimnym światłem, a krajobraz wydawał się nierealny, jakby wyrwany z innego świata. Po przejściu kilkuset metrów zatrzymał się. Tam, na tle lodowatego horyzontu, powoli, ale systematycznie wyłaniała się sylwetka. Jego śnieżno-biała skóra wtapiała się w otoczenie, ale Iwan natychmiast zorientował się, kto to jest. Niedźwiedź polarny stał nieruchomo, tak jak wiele lat wcześniej, obserwując Iwana spokojnym, niemal przenikliwym spojrzeniem. Ale tym razem Iwan nie czuł strachu, ani najmniejszego niepokoju. Zamiast tego w jego sercu pojawiło się uczucie ciepłej, niemal mistycznej jedności. Wyciągnął rękę do przodu, jakby witał się ze starym przyjacielem. Niedźwiedź powoli przechylił głowę, wydając z siebie ciche, głębokie warknięcie. Niedźwiedź, jakby zdając sobie sprawę, że ich spotkanie dobiegło końca, powoli odwrócił się i ruszył w głąb lodowej dziczy. Jego ogromne łapy pozostawiły głębokie odciski na śniegu, ale lodowaty wiatr szybko je przykrył, jakby natura chciała utrzymać to spotkanie w tajemnicy. Iwan wpatrywał się w niego przez długi czas, aż jego sylwetka zniknęła w bieli. Kiedy wrócił do obozu, jego towarzysze zauważyli na jego twarzy coś niezwykłego. Była to mieszanka radości, spokoju i głębokiego wewnętrznego zadowolenia, którego nie dało się wyjaśnić słowami. Iwan nie powiedział im o spotkaniu. Powiedział tylko, że teraz jego obowiązek się skończył i mogą wracać do domu. Wyprawa zakończyła się wcześniej niż planowano, ale żaden z przyjaciół nie zadawał zbędnych pytań. Po wojnie Iwan Gromów poczuł potrzebę zachowania swojej historii nie tylko w pamięci, ale także na papierze. Początkowo zapisywał fragmenty dla siebie, nie myśląc, że stanie się to czymś wielkim. Ale jego dzieci, a później wnuki, namawiały go do podzielenia się swoimi historiami ze światem. Ulegając ich prośbom, Iwan zaczął pisać książkę, w którą włożył całą swoją duszę.
Opisał w niej nie tylko trudy wojny, straszne bitwy i straty, ale także niesamowitą wewnętrzną przemianę, jakiej doświadczył wśród rozległego lodu. Historia niedźwiedzia polarnego, który stał się jego cichym towarzyszem, zamieniła się w filozoficzną opowieść o tym, jak człowiek może przetrwać w najtrudniejszych warunkach, zachowując nie tylko swoje ciało, ale i ducha. Swoją książkę nazwał Master of the Ice, co symbolizowało dla niego nie tylko niedźwiedzia, ale i jego samego, człowieka, który pokonał zimno, głód i rozpacz. Kiedy książka została opublikowana, wywołała niemałą sensację. Czytali ją nie tylko weterani, którzy w opowieściach Iwana rozpoznali własne doświadczenia, ale także młodzi ludzie, dla których historia ta stała się inspiracją. Ludzie widzieli w Mistrzu Lodu nie tylko wspomnienia z wojny, ale głęboką filozofię o jedności człowieka i natury, o tym, jak ważne jest zachowanie szacunku i pokory wobec sił, które nas otaczają. Książka szybko stała się popularna, a Iwan zaczął być zapraszany na spotkania z młodymi ludźmi, by dzielić się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami. Podczas tych spotkań Iwan mówił o tym, że siła człowieka leży nie tylko w jego odwadze, ale także w zdolności do znalezienia harmonii nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Namawiał młodych ludzi, by nauczyli się słuchać samych siebie, szanować naturę i znajdować wsparcie w sobie, gdy cały świat wydaje się być przeciwko tobie. Jego słowa poruszyły ludzi, a on sam stał się dla wielu przykładem odporności i mądrości. Chcę natychmiast przeprosić za wszelkie błędy w tekście lub dubbingu. Dopiero się uczę, a język tego kanału nie jest moim ojczystym. Dubbing jest wykonywany przy pomocy sztucznej inteligencji. Proszę o wskazanie błędów, abym mógł je naprawić i poprawić jakość treści. Będzie mi również miło, jeśli podzielisz się swoimi przemyśleniami na ten temat. Wasze wsparcie w komentarzach bardzo motywuje mnie do dalszego poszukiwania nowych interesujących historii. Dziękuję za zrozumienie i udział. Subskrybuj kanał i umieść dzwonek, aby nie przegapić nowych historii.